Dobra, lecimy, lecimy za nim. Dobra. Dobra. Uderzamy! O kurde, nie! Dzień dobry, z tej strony Matronix i dzisiaj będziemy grać w PCD. I co oni robią? Tutaj jedzie maluch, a tutaj jakiś gość stoi na rondzie. I tutaj to jest taki typol. I mamy pierwszą miniaturkę. Zrobimy taką miniaturkę. O, się odłączył ktoś. A, zrespił ktoś samochód. Dobra, tutaj postawimy tak drona i robimy zdjęcie. Jeszcze fajne pojazdy. Będzie widać. Dobra, moi drodzy, chcecie więcej odcinków? No to dajcie łapeczkę w górę i subskrypcję. I zapraszam jeszcze na TikToka mojego. Macie link w bio albo w komentarzu. Dobra, bierzmy sobie motocykl. Gramy na publicznym serwerze. Tutaj jest sporo osób, ale nie aż tak dużo. Dobra. Co się dzieje z tym motorem, kurczę? Ja ci kręcę. Co się dzieje z tymi... A, dobra. O kurczę. Czekajcie. Muszę... Dobra. Tutaj wstawiłem sobie... I te... O... I czekajcie, moi drodzy. Musimy tutaj wejść sobie. Okej. Okay. Bierzmy, bierzmy, bierzmy. I mamy to, moi drodzy. Dobra, mamy szczęście. Dobra, chodźmy teraz. I chodźmy do takiego żuka. Dobra, moi drodzy. Ocena tego żuka. Ładny jest. Ładny jest, ale trochę mi się nie podoba. Jest taki free model w podwórku. No jak zawsze. Robią sobie domki w własnych modelach a potem postawiają pojazdy z free modelu. Mogli zmienić coś, moi drodzy, w tej grze dla graczy, bo mogli powiększyć trochę mapę albo te miasto, główne miasto mogli. A tutaj co się dzieje? A samochody chyba robią zlot jakiś. Tutaj bekonek, ojojoj. Tutaj bekonek stoi i zrespił jakiś samochód z BMK. A tutaj driftuje sobie ten biały. Ten biały BMciarz. To jest ten. No to jest BMciarz. Dobra, wleciałem w niego. Dobra, moi drodzy.
No to tutaj jeżdżą autobusy. O, tutaj jest. Tutaj jeden ziutek. Dobra. No, gra trochę jest taka średnia dla mnie. Bo parę lat już ma ta mapa już. I do tej mapy coś zmienił na pewno. O, ten ziutek zniknął. Chyba się odłączył. Dobra, chłopie. No to teraz jedziemy. A tutaj co za chłop. Dobra. Teraz lecimy. Tutaj nie można uderzać w samochodach. Ma niektórych. Dobra, tu jest za wolny samochód. Biorę taki sportowy. Dobra, kurczę. Nie ten. Dobra, bierzmy. O, taki fajny, fajny. Zarąbisty jest. Dobra, no to teraz jedziemy, moi drodzy. I tutaj lecimy. Niedługo będzie live'ik. I dostaliśmy mandacik. Dobra, nic, nic, nic. Dostaliśmy plus, a nie minus. Dobra, gonimy tego chłopa. Dobra, witam, witam! Oj, oj, oj! Kurczę! Dobra, witam, witam na zlocie. Nie, nie mogę wjechać! Nie, nie! Nie, co za samochód dziwny. Aż tak proszę, proszę. To jest samochód Proszek. Proszek, tak. To jest Porsche, takie. Ale to jest nazwa Proszę. To taka polska nazwa. Ojojoj! Co to jest? Dobra. Zaraz w niego lecimy. Niego, witam! Płać, chłopie! Co za chłop. Dobra. Lecimy! Lecimy za nim. Dobra. Dobra. Uderzamy! O kurde, nie! Nie wleciałem, nie wjechałem pod niego. Dobra. Włączamy światła. Ej! Co się stało, jak kliknąłem światła? Dobra, moi drodzy. Taki zlocik. Dobra. Lecimy! Wow! Okej. To jest przeepickie. Lecimy za nimi. Co się znów się stało z tym proszę, jakieś gówniane proszę. <laughs> Dobra, pyk! Dobra, lećcie, lećcie, lećcie! Dogonię was.
O, aha, jadą gdzieś. Czekajcie, musimy znów zrespić, bo nam to zepsuł. Dobra, teraz lecimy za nimi. Dobra, chyba już wiem, gdzie oni są. Dobra. A zaraz będziemy ich gonić, moi drodzy. Tutaj fotoradar. Witam, co to? Tak, gdzie jest drugi? Tutaj jedzie. To jest ta BMK. Bum! Ej, to jest ten! Taki sam. O, tutaj jest ten chłop z tym białym BMK-ą. Tutaj jest pełno tych BMK-ach. Dobra. Tutaj jest bardzo mało samochodów. Kurczę! Znowu wjechałem pod te rzeczy. Przez buroki. No. Dobra. Dobra. Będziemy ich gonić, kurczę. O! Jest dźwięk kierunkowskazu. Boom! Boom! Jeszcze Elka jej tutaj wleciała. Elka, Elka. Uczy się prawo jazdy. Dobra. Gonimy go. Gonimy! Boom! Dobra. Robimy takie trole dla nich. Dobra, boom! Dobra. Teraz boom, boom! <laughs> O! Dobra. Jeszcze raz lecimy. Yo! Bara boom! Bara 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 ba boom! Bara ba boom! <laughs> Dobra! Borowski! Dobra, Batrojon. Raz jeszcze raz robimy. To śmieszy mnie. Bara boom! Bara boom! Bara bam boom! Oj, oj, oj! Dobra. A gdzie jest ta LK? LK, LK? Gdzie jest ta LK? Szukamy. Szukamy tej Elki. Gdzie się zgubiło? Dobra. No teraz lecimy. Ja, pili. Dobra. Się załadowała mapa. Dobra. Tutaj skasujemy. Tak średnio mi się wydaje, że ten środek mi się nie podoba. Bo taki, no, wymazanymi tymi różnymi, łajojoj, różnymi takimi tekstury, takie dziwne są, takie, nie takie są z free modeli, takie. Dobra, łaj, kurde, nie! Nie chcę takiego czegoś, kurczę, już. Dobra. O! Ej. Jak klikam i patrzcie. Jak klikam to...
To się nieraz resetuje się samochód. Nie wiem czemu. Ojojoj, gościu. Teraz BUM! Ej, czy można usiąść jakoś do tego za... Tu, bara, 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 BUM, BUM! Zaziutku jeden. Dobra, jedziemy. To jest taki dziwny samochód. Bara, BUM! Bara, BUM, BUM! Ho! Jeszcze dostaliśmy mandacik za przekroczenie prędkości. Dobra. Tutaj jedziemy dalej. Spotkamy jakichś jutów jednych na zlocik. O, o. Discord. A, jakieś nieciekawe, takie nudne. O kurde! Patrzcie. Ja pidi. Co to jest za dźwięk? Ej! Co się stało? Co się stało z tym dźwiękiem? Co to? Dobra. Jak to wyłączyć? Ej! Ej! Dlaczego jest ten dźwięk dziwny? Czekajcie. Co to jest? Patrzcie. Patrzcie, jaki głośny. Patrzcie. Co się stało? Chyba się sam dźwięk zbugował. Ten dźwięk mnie trochę przeraża. O kurde. Dobra, lecimy! Teraz znów zrespimy samochód. Czemu nie mogę zrespić? Aha! Bo się znów zresetował. Dobra. Oj kurczę. Aż tutaj we mnie wleciał samochód. Dobra, a teraz znów się zbugowało, że nie mogę wejść. Nie mogę wejść! Naprawcie to! Naprawcie to, kurczę! Czemu nie mogę wejść do samochodu? Człowieku. Czemu nie mogę wejść? Dlaczego? Nie róbcie mi żartów żadnych, kurczę. Czemu nie mogę wejść do tego dziwnego samochodu? Dobra, chodźmy, bierzmy. Aha. Coś się stało. O kurde, nie! Nie, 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 nie. Dobra, wyciszę ich. Żeby nie... O, nie, nie tutaj, nie tutaj. Dobra, nie, dobra. Dobra. Zaraz bierzmy jakiś kolejny samochód. Do testów, nie tego głupiego. Dobra, nie widzę ich dalej ich. Chyba gdzieś pojechali. Dobra, bo dużo osób jest. Mechanik jest. Raz, dwa.
10 osób jest na serwerze. No. Na taką godzinę to chyba jest takie coś. Dobra, lecimy do galerii. Galerii, oj, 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 kurczę. Kiedy wybudują środek galerii? Taki jestem ciekawy, widzowie. Jestem ciekawy, ciekawy, ciekawy. Kiedy zbudują? A tutaj? To... A tu co jest? A. Czarno, czarno, czarno. Dobra. A tutaj coś jest tu? Czekajcie. Aha, pusto, pusto, pusto. No, ale mogli dać taki środeczek, bo fajnie wygląda ta galeria. Żeby zrobić taki środeczek. Tak było fajnie, tak ciekawie w tej grze. No. Było ciekawe, ciekawie. Ale to jest tak wielka gra z największym autostradą w polskich grach. Ale tą galerię mogli lepiej zrobić. Tutaj bo! Ja piri! O, daliśmy radę polecieć. Dobra. O, też tutaj działa. I znów się zbugował samochód jakoś. Dobra. Teraz znów lecimy. I BUM! Ja piri! Dobra. Nie widzę za bardzo tych ludzi. Tutaj gdzieś się zrespiły. O, tutaj jeden jest. Ja BUM! Dobra, moi drodzy. Będą tak robić mi, no to spoko. Takie BUM, bra, BUM! Dobra. Tutaj. Kurczę. Ale mogli tutaj dać takie rejestracje. Jeszcze mogli dać te Game Pass. Że tutaj. No różnie mogli dać tutaj. Albo radar detektor. Mogli dać nie tylko z plusem. Oj, oj, oj. Boże, ty. Jak leciałem. No. Mogli dodać trochę Game Passów i jeszcze mogli dać nie tylko plus, plus to. Pak, znaczy bonus. Nie tylko, tylko na minusie. Bonus i stracenie. To było fajnie. Dla tutaj jest TV. No. To jest ten wieżowiec w podwórku, no moi drodzy. Z podwórko. Czy to jest TV podwórko. Czyli telewizjon. Dobra, chodźmy do BMW. Do naszego BMW. I teraz lecimy dalej. Tutaj. Teraz będziemy normalnie jechać. Żeby tutaj nie przeszkadzać trochę. Chyba już wszyscy mają... O, boom! Jo!
Dał się nabrać, moi drodzy. Jak to możliwe? Dobra. Podwórko. Co to jest za reklama? Doner, podwórko. Co? A tutaj. Decyzja, witam, witam. O, są mocne full. Dobra. Plan na dziś. Podwórko, doner kebab. <laughs> Co to jest? Co to jest za gość? Dobra. Co tutaj robi? <laughs> Ten gość! To jest ten gość. Był kiedyś memem starym. To jest... Nie, to był jakiś... Nosoro? Nie. Czekajcie, muszę przypomnieć, co to była za postać tutaj memowa. To było dawno, dawno temu. Jeszcze nie było tego kanału, moi drodzy. To było dawno. Tutaj mamy kebab w półce. Roll kebab. <gasps> Doner kebab, Nacho. Alejandro Garnacho. Dobra. Trochę są minusy tutaj w tej grze. Ale jak klikniesz... O! To się resetuje. To samochód. Dobra, nieważne. Dobra. Teraz lecimy. Kolejny. Dobra, lecimy znów. Bum, bum, bum! Dobra. 3, 2. Dogonię go! Dogonię go! Da BUM! Ja pidi! Kurczę. Prawie nie wle... Dobra, muszę go! Ucieka mi, ucieka siutek. Dobra. Lecimy, lecimy. Prosto. Prosto. Prosto lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy. Orzesz ty! Co to było? Dobra. Jeszcze raz w niego, w niego. Ej, znów zrespi ten samochód, czy co? Dobra. Teraz poszukamy kogoś do uderzenia. Ja PD! Aż w autostradę poleciliśmy prawie. Ale takie jakieś 100, jakieś 100 milimetrów. No, trochę prawda to jest. Dobra. Teraz, o, żeż! O, jak uderzył ten samochód. I prosto w słup. Tutaj na dworcu PKP. Dobra, moi drodzy.
Tutaj nasz dealership i walnąłem znów w ten słup. Myślałem, że taki niewidzialny jest, ale to nie jest. Tylko taka zasadzka dla graczy. Dobra. Tutaj szukamy i kolejnych ziutów. Tutaj uderzenia. Dobra. O, karetka, karetka! Witam, karetko. To jest... To nie jest karetka. Myślałem, że karetka. To jest fast? Co fast? Czekajcie. A sprint delivery. Aha. To jest delivery. Jest prosto z delivery. Tutaj jest medyczna karetka. A mi się wydawało. Dobra. BOOM! I teraz prosto w budynek. BOOM! <laughs> Dobra. No to teraz jedziemy dalej, żeby poszukać kolejnych, kolejnych graczy do bombowania. Dobra. 3, 2, 1! Wow, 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 ożeż ty! Co to jest? Kurczę. Dobra, lecimy jeszcze raz. Tutaj prosto w rondo. Dobra. I decent. Jakiś samochód na kamerce, który leciał prosto w rondo. 3, 2, 1, BOOM! Jakiś średni, średni, średniówka trochę. Dobra. Teraz lecimy kolejne. Kolejne, tutaj zaczyna się droga. Ale lecimy. Tło, b, b, b. Chyba tutaj się robią jakieś wyścigi. Ej! Mam pomysł taki, że polecieć nad tym, na samolot tutaj w podwórku. Zobaczymy, czy działa jakiś. To jest Airport, Airport, podwórko. I teraz lecimy prosto w tego, do lotniska w podwórku. Kurde, gardło mnie boli. Jak gadam ciągle. Dobra. Tutaj są nasze samoloty. Dobra. Tylko takie normalne, puste. A tutaj będzie ten, bo będzie... O! No takie same. Myślałam, że są te inne. Jeszcze. Zlot, jeszcze zlot, lot, lot. Ale no, widać, że są te inne. Chyba mogą prowadzić tylko administratorzy w podwórku. Dobra. Tutaj gdzieś, tutaj, aha. Tylko sprawdźmy, czy coś jest. A, pusto. Pusto jest, moi drodzy. I jeszcze ten dzień. Ej, można tutaj zrobić trade. Trading. Mogło być też jak na PCD, moi drodzy. Żeby zrobić takie trade'y.
Okej, nie ma problemu. Okej, moi drodzy. Teraz gdzieś pojedziemy. Taka zawrotka. 3, 2, 1, BUM! Dobra. Taka zawrotka to jest zbyt mocne, zbyt mocne. Dobra. No moi drodzy, to było dzisiaj, kończymy już na dziś. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, elo, cześć, siemanko i do zobaczenia. I yo, siemano! Dzisiaj to było, to będzie już. No koniec. Elo! Dobra, lecimy, lecimy, tylko jedno i BUM! Dobra, elo!